Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj na dobranoc przed snem opowiem Wam, no właśnie, to się jeszcze okaże. Na razie jednak może kilka słów o Niccolo Machiavelli. Machiavelli urodził się we Florencji w 1469 roku. Był prawnikiem, politologiem, filozofem, pisarzem, dyplomatą. Miał ogromny wpływ na politykę, przy czym politykę postrzegał w kategoriach naukowo-technicznych, bez wartościowania, bez refleksji na temat relacji, jakie zachodzą pomiędzy polityką a moralnością. Jego życie było burzliwe. W 1512 roku po powrocie Medyceuszy do władzy traci jednak wpływy, zostaje uwięziony, torturowany, a jego traktaty trafiają na indeks ksiąg zakazanych. W 1520 roku Uniwersytet we Florencji zleca mu napisanie historii miasta, a w 1527 roku Machiavelli umiera. Zostaje pochowany w kościele Świętego Krzyża, niespełna kilometr na południowy wschód od katedry we Florencji. Paradoksalnie sławę zyskał dopiero po śmierci. Był twórcą pierwszego podręcznika, jak sprawować władzę. To w księciu napisał, że cel uświęca środki. To jemu przypisuje się autorstwo takich powiedzeń jak lepiej budzić strach niż miłość, a okrucieństwo i terror należy stosować, ale rozsądnie i w miarę potrzeby, a surowe kary muszą być usprawiedliwione. Tak, dzisiejsza dobranocka będzie dotyczyła karania. Skazuję cię w imieniu, no tak. Jak wygląda zatem system kar w Polsce? W Polsce mamy trzy, można powiedzieć, rodzaje kar. Pierwsza kara jest to kara o charakterze majątkowym, czyli grzywna. Wymierza się ją w stawkach dziennych, dlatego aby jej generalny, ogólny wymiar był niezależny od właściwości majątkowych czy zdolności zarobkowych sprawcy. Drugi rodzaj kary to kara ograniczenia wolności. Ona polega na przykład na nieodpłatnej, dozorowanej pracy na cele społeczne czy potrąceniu części wynagrodzenia. I w końcu kara pozbawienia wolności, która dotyczy już rzeczywiście fizycznego pozbawienia wolności człowieka, przy czym wymierza się ją od miesiąca do lat 15 oraz mamy dwie kary ekstra, czyli kara 25 lat pozbawienia wolności i kara dożywotniego pozbawienia wolności. Zobaczcie jednak, że ludzie są tak różni, tak różne motywy nimi kierują, tak w różny sposób przestępstwa są popełniane, to wszystko trzeba wziąć pod uwagę, wymierzając karę. A więc, aby wymodelować ten ogólny rozmiar represji karnej, aby ta kara była blisko ciała, żartuję czasami, aby ona otaczała człowieka jak koszulka z lajkry, żeby człowiek odczuł tą represję za to, co popełnił, temu służy cały system środków karnych.
Jakie zatem są te środki karne? Co może nim być? Może być to na przykład pozbawienie praw publicznych, to może być zakaz wykonywania zawodu, zakaz zajmowania stanowiska, to może być zakaz wykonywania działalności gospodarczej, to może być zakaz wykonywania jakichkolwiek funkcji związanych na przykład z wychowaniem, edukacją, opieką czy leczeniem małoletnich, szczególnie jeżeli przestępstwo jest skierowane przeciwko małoletniemu. To może być zakaz prowadzenia pojazdów, to może być także na przykład zakaz przebywania w określonych środowiskach, to może być zakaz wstępu na imprezę masową, jak dotyczy to na przykład chuliganów stadionowych. To mogą być także środki o charakterze przepadku, jak przepadek przedmiotów, przepadek korzyści z przestępstwa, przepadek przedsiębiorstwa, obowiązek naprawienia szkody, zadośćuczynienia. To może być na przykład także zakaz zbliżania się do określonych osób, kontaktowania się z nimi, czy chociażby czasowy nakaz opuszczenia miejsca wspólnego zamieszkania z pokrzywdzonym. Oraz takim środkiem na przykład może być także opublikowanie wyroku w prasie, przy czym powinno mieć to charakter taki wychowawczy, aby nie służyło tylko i wyłącznie stygmatyzacji tego, którego ten wyrok dotyczy. Jak widzicie zatem katalog środków karnych może być bardzo różny. Ale czy nie może być jeszcze jakichś innych pomysłów na rzeczywistość, jak karać ludzi?
Oczywiście, że mogą być. Na świecie są różne pomysły na ten temat. Jednym z nich jest na przykład tak zwana weekendowa kara pozbawienia wolności. Może być to remedium na przeludnienie w więzieniach, na to, iż ludzie zbyt długo oczekują na odbycie kary pozbawienia wolności. W końcu także jest to dobre remedium na fakt, iż kara pozbawienia wolności, która na przykład zostaje warunkowo zawieszona, właściwie dla wielu osób jest iluzoryczna. Poza tym proszę zwrócić uwagę, że rotacyjność wykonywania tej kary, a więc 5 dni w pracy na przykład, aby opłacić grzywny z zadośćuczynienia, czy aby naprawić szkody, a 2 dni w więzieniu, może dla kogoś być rzeczywiście motywujące do tego, aby w przyszłości tego przestępstwa nie popełnić. A poza tym może być to sposób dla osób, które się uczą, aby nie stracić roku. Dlatego, że weekendowa kara pozbawienia wolności może dotyczyć kar tylko krótkoterminowych, w szczególności tak do 6 miesięcy. A więc student dzienny nadrobi i nie straci roku, a student zaoczny? On dobrze wie, co to oznacza. W ciągu tygodnia pracuje, aby zarobić na studia, a w weekend? W weekend siedzi na twardej ławce. Dobranoc Państwu.